Który się znajduje w szkole, zapraszamy tutaj, aby podszedł do nas pod schody. Serdecznie, serdecznie zapraszamy tam chłopaków przy wejściu. Nikt nie stoi, nikt nie stoi przy wejściu. Bardzo proszę już naszych uczniów o ciszę. Zapraszamy tutaj bliżej wszystkich, wszystkich, nawet tutaj jeszcze w wasze lewo. Chłopaki, dawajcie śmiało, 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 śmiało. Tutaj wszyscy, abyśmy się jak najbliżej tutaj pomieścili. Zapraszam jeszcze śmiało, śmiało. Tak jest. Okej, moi mili, myślę, że witam Was bardzo serdecznie w Elektroniku, w naszej wspaniałej szkole. Mam nadzieję, że właśnie tutaj wybierzecie, właśnie złożycie swoje papiery właśnie do naszej szkoły i pierwszego września będziecie uczniami tej szkoły. Mamy tutaj naprawdę bardzo fajną, przyjazną, rodzinną atmosferę. Zresztą nasi tutaj koledzy, którzy będą Was oprowadzali o szkole, te wszystkie informacje Wam przekażą, więc będziecie z tym wszystkim na bieżąco, będziecie to wszystko fajnie, doskonale wiedzieli. Wspieramy oczywiście nowoczesne technologie oraz inne, wiadomo, tego typu rzeczy, ale to tak jak też mówiłem, wszystkie informacje będziecie mieli przekazane właśnie przez naszych tutaj wspaniałych oprowadzaczy, którzy są, znajdują się właśnie w koszulkach tutaj jak dźwiękowiec, pomarańczowych, niebieskich, czerwonych i do nich bardzo proszę, żebyście się potem udali, bo oni właśnie was po szkole będą oprowadzali. Rozpoczniemy te dni otwarte, ten drugi dzień dni otwartych od takiego mini koncertu, który tutaj zaprezentuje wam Mateusz. Proszę bardzo, tutaj widzicie Mateusza na schodach. Zagra on na gitarze, na gitarze z, z wydrukowanej przez drukarkę trzy D. Takie mamy możliwości, sam ją zaprojektował i w naszej szkole właśnie ją wydrukował. A zatem, moi mili, dni otwarte uważam za otwarte, dzień drugi. Tak jest, brawo, brawo! A zatem, Mateuszu, bardzo cię prosimy.